Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Majster, a dzisiaj ocenię kolejny kanał. Pierwszą osobą, która się zaraz zgłosiła po kanale Ola Inspiracje, jest to kanał Leszczyk Spacja.pl i dzisiaj się zajmę tym kanałem. Zanim jednak to zrobię, jest jedna sugestia do was, widzowie. A tu otóż jest pewien problem, bo nie mogę napisać na przykład czegoś takiego jak zlecenie przyjęte, ponieważ kiedy takie coś piszę i naciskam odpowiedz, wyskakuje mi komunikat, nie możesz skomentować tego wpisu. Bardzo was proszę, zróbcie coś z tym, gdyż to jest naprawdę niewygodne i bardzo utrudnia mi funkcjonowanie, więc naprawdę prosiłbym, żebyście coś z tym zrobili. Bardzo możliwe, że tutaj rozwijając ten taki, to właśnie te kółeczko takie, jest bardzo możliwe, że tutaj jest możliwość zmiany tej opcji, a jeśli nie, to być może gdzieś w opcjach. W każdym razie bardzo bym was prosił, żebyście to zmienili, ponieważ to bardzo utrudnia mi funkcjonowanie, kiedy nie mogę odpowiadać na wasze komentarze. Więc to jest jedna sprawa, bo na przykład teraz nie mogłem zaznaczyć, że na przykład przyjmuję jakieś zlecenie, no bo no właśnie, wyskakuje taki komunikat, no i to mi utrudnia, no bo i to nie tylko u tej jednej osoby, to wielokrotnie się zdarzało, żeby nie było. No ale dobra, już nie tracąc czasu, przejdźmy może do oceny. No to wejdźmy na początku na kanał. No i będziemy lecieć oczywiście po kolei. No tak, no zaczynamy oczywiście standardowo od sygnatury i awatara. Pierwsze, co rzuca mi się w oczy, to to, że w przypadku, przynajmniej w moim przypadku, awatar wychodzi poza moje okno. Poczekaj, może troszkę oddalmy, zobaczę, jak to wygląda. No tak wygląda całościowo. No, jeszcze oddalmy. O tak, tak wygląda całościowo. Tak, awatar jako tako pasuje, aczkolwiek ten baner mnie przekonuje mnie troszkę. Ja bym go jednak zmienił, bo to jest takie Leszczyk TV, Leszczyk TV, Leszczyk Bijacz. A bijacz to jest akurat zabrane, choćby tak mi się wydaje, że to niekryty krytyk stworzył, więc to też jest zapożyczenie. To po prostu średnio, znaczy nie mówię, że źle, tylko po prostu uważam, że zawsze to tak się dziwnie odbiera, gdyż to już jest takie, to już jakby zabranie komuś. Trzeba być, ja uważam, że najlepiej, najfajniej być właśnie kreatywną osobą i zawsze fajnie jest wymyślić coś własnego, jakiś własny tekstik, jakiś super. I moim zdaniem niedobrze tak powtarzać cały czas Leszczyk, Leszczyk, bo to ma być baner ma coś przedstawić, co nie? Czyli powiedzmy, nie wiem jeszcze, jakie tu filmy są związane z tym kanałem, zaraz się będę zagłębiać w to.
W każdym razie uważam, że powinno być coś takiego. Widzę, że tu głównie Minecraft i różne ogólnie rzecz biorąc gry. Już ogólnie uważam, że powinno być tak, że baner powinien być troszkę powiązany też z kanałem i z tym, co się prowadzi. Oczywiście tu na środku można byłoby trzasnąć Leszczyk, napis jakiś Leszczyk rządzi światem, nie wiem, cokolwiek, w każdym razie, żeby to tak jakoś ładnie wyglądało. No tak sam, no znaczy awataru się tak naprawdę nie ocenia, bo awatar każdy jaki chce może mieć, w każdym razie on powinien być przeważnie skomponowany jako tako z banerem, no powiedzmy, że jest. Dobra, to tak, na stronie startowej mamy, z tego co widzę, mamy aktywności tutaj Leszczyka. W to nie będziemy wnikać, bo to jest jego aktywność, to nie będziemy na to patrzeć, ale skupmy się może tak, zacznijmy może od informacji. To tak, informacja, a więc jest to kanał, na którym mogą pojawiać się filmy z absolutnie wszystkiego. Filmy nie będą pojawiać się strasznie często, bo nie mam dużo wolnego czasu, ale postaram się je wrzucać jak tylko dam radę. Krótki opis mówiący o tym, jak często będzie tutaj użytkownik wrzucał swoje filmy. Nawet mamy coś takiego jak w dyskusjach jeden komentarz. No i mamy tutaj już filmy, które się teraz postaram jako tako ocenić. Oczywiście nie będę prawdopodobnie oceniać całego, tylko tak pokrótce. Zacznę może od intra, bo widzę, że tutaj zajmuje się intrem, znaczy zrobił na pewno.
Bomb away.
Film serii. Nie wiem, nie jestem pewien, co to będzie za seria Uranowy Świt, więc naprawdę w tym momencie bardzo ciężko mi stwierdzić, jak te intro będzie za tydzień.
There it goes. Fourth atomic bomb has been successfully detonated. Purchase.
Dobra, nie wiem, szczerze mówiąc, zajmę się <laughs> może jednak Minecraftem. A, bo to jest Minecraft Uranowy Świt. Rozumiem, czyli to jest ogólnie rzecz biorąc zwiastun, znaczy intro do Minecrafta. Znaczy, nie wiem, no znaczy wiesz, moim zdaniem to jako tako znaczy w ogóle mi się to jak bym to obejrzał, to w ogóle mi się ani troszkę nie kojarzy to z Minecraftem. Prawdę mówiąc, intro możesz robić jakie chcesz, no ale ja jakoś tak uważam, że to powinno być troszkę <laughs> bardziej związane z Minecraftem. Dobra, czas na troszkę filmik ocenić jakość głosową. To tak, pierwsza rzecz, jaka od razu mi się wrzuca w oczy, to to, że jest nie ma obrazu 16:9. Zwróć uwagę, że po lewej i po prawej stronie są tak zwane czarne paski. To już zły znak. Ważne jest, żeby wrzucać Filmy w jakości 16:9, to w odpowiedniej rozdzielczości, czyli to jest 1280 na 720, czyli żeby to było całe pokryte, to jest naprawdę istotne. Grając w Minecrafta możesz ustawić sobie taką rozdzielczość i w takiej rozdzielczości nagrywaj, ponieważ w monitory teraz 4:3 to naprawdę rzadkość i po prostu te czarne paski niezwykle mocno psują efekt. Teraz tak, widzę, że jest jakość HD, więc tutaj wszystko jest w porządku. Dobra, opis jest jaki taki. Dobra, teraz jeszcze
Stój! Kim jesteś? Skąd ty się wziąłeś? Odpowiadaj. Wyszedłeś z tego inkubatora? Tam z tyłu? Nie umiesz mówić. Dobrze, chodź. Wejdź tu do pokoju. I na dół. Zobaczymy, co się z tobą stało. Połóż się. Dobrze, no to tutaj tak.
pod względem technicznym jest, z tego co widzę, znaczy tak, na razie widzę, że tylko jedna osoba mówi, ale pod względem głosowym osoby słychać dobrze. Nie ma czegoś takiego, że osoby słychać źle, bo osoby słychać dobrze, jest słyszalna, jest rozumiana, więc to jest plus na pewno.
Przeczytajmy diagnozę.
Aczkolwiek wydaje mi się, że nie jest odszumiony dźwięk mówiony. Już zresztą w poprzedniej mojej ocenie mówiłem, jak ważne jest odszumianie dźwięku, choć ja akurat to głośno, nie zawsze to widać. To zależy też od mikrofonu, niektóre mikrofony nie robią, nie tworzą szumu.
Krew w normie, puls w normie, wszystko w normie. Struny głosowe uszkodzone. Dobra. No to chodź. Weź jeszcze papiery, masz na pamiątkę. Chodźmy. Oprowadzę cię po bazie. 20 lat po wojnie atomowej. Zostało mało ludzi. Bardzo mało, tylko ja, no. Łapałem sygnały radiowe. Tu jest mój pokój. Niezbyt bogato tu mieszkam.
Rozumiem, że to jest, właśnie nie wiem, to jest, wy sami tworzyliście tą mapę? Tak z ciekawości pytam, czy to jest jakaś mapa już ściągnięta i po prostu na niej zrobiony ten serial?
Nawet biednie można by rzec. Ale tu jest pokój sypialny 2.
Cóż, pod względem takim technicznym, oprócz tak naprawdę tych czarnych pasków po obu stronach, to głosowo bardzo dobrze cię słychać. Tutaj nie ma żadnych, pod tym względem nie ma żadnych problemów.
Skąd się tu wziąłeś?
Macie gdzieś apteczkę?
Apteczkę, dobrze, chodź do pokoju medycznego.
Za mną.
Poczekaj, chyba za daleko troszkę.
A więc dobrze. Założyłeś kombinezon, chodźmy teraz na powierzchnię.
Pomocy!
Zaraz, słyszę krzyki.
Pomocy! Jestem na zewnątrz. Otwórzcie mi.
Chodź.
Tu już widać, że kolegę już słychać troszeczkę gorzej. Jeśli pierwszą osobę faktycznie było bardzo dobrze słychać, to już tu kolegę troszkę gorzej było słychać.
Dobrze, kim jesteś? Skąd się tu wziąłeś?
Macie gdzieś apteczkę?
Apteczkę, dobrze. Chodź do pokoju medycznego. Przebywał przez 25 lat w hibernacji. No i przed chwilą się obudził.
25 lat to dużo, no nieźle. Chyba nie wiesz, co się dzieje na tym świecie, nie?
Tak, a więc no... Miałeś jakieś obserwacje, jakieś, nie wiem, znalazłeś jakieś tereny, które można przeszukać?
Jak uciekałem przed potworami w półżywy, widziałem w oddali jakąś, znaczy może nie w oddali, gdzieś w pobliżu była jakaś chatka zniszczona, tam widziałem skrzynię, już nie miałem możliwości do niej podbiegnięcia, było tam zbyt dużo potworów.
No jednak tutaj, znaczy jest dobrze, naprawdę ogólnie uważam, że to jak ma swój klimat ten cały odcinek, ten cały serial. Pierwszą, tylko tak teraz mówię, że pierwszą postać słychać naprawdę dobrze, tą drugą troszkę gorzej, nie wiem, czy to kwestia mikrofonu, no ale poza tym jest tak w sumie w miarę okej, muszę przyznać. Przewinę gdzieś dalej jeszcze.
Przyjęcie pana do naszej firmy. MK. 8 marca 2000. Sprawdzenie takich rzeczy, no nie przetrwamy.
No, to jest akurat racja. Przynajmniej wy nie przetrwacie, ja jakoś żyłem. Zabijałem drony, udawało mi się coś z nich wygrzebać, co mi pomagało między innymi zbudować kuszę i ten miecz. Udało mi się też skonstruować... Skonstruować taki zapalnik.
Zastanawiam się też nad kwestią na przykład czegoś takiego jak jakieś takie, nie wiem, czy to jakieś takiego lekkiego tła muzycznego, albo tak, żeby troszkę, bo czasami mam wrażenie, że znaczy nie wiem, znaczy nie wiem w sumie, jakby to wyszło, ale zastanawiam się, czy jakoś tak nie lepiej podkreślić te troszkę czasami dźwięki w grze też, bo w sumie to tak momentami słychać tylko was.
Coś tu jest.
Co?
Ewidencja zrzutu.
Chociaż
Rat X.
Jakiś miotacz ognia.
no cóż, jako tako wychodzi, nie wiem, uważam, mówię, głównie tutaj zwracam uwagę na te czarne paski, że to jest do poprawy. Ogólnie jest spoko, jeszcze tutaj ocenimy może jakiś, trzaśniemy sobie coś tutaj, widzę, że bardzo krótki odcinek.
Tutaj też zwróć uwagę, że są czarne paski po obydwu stronach. No dobra, w sumie to jest tylko taki, że zabicie. No dobra, to takie filmiki można wstawić. Zobaczę jeszcze, czy nie ma playlist. To tak ogólnie radzę ci jeszcze tak, lubiane, bo ty masz lubiane playlisty, lubiane filmy. Dodaj playlisty swoje, to znaczy fakt, że masz jeszcze mało filmów, masz raptem początek swojego serialu, który zaczynasz, tutaj intro do swojego serialu. Tutaj masz dwa jakieś takie losowe, nie wiem, jakby fragmenty gry, tu bez komentarza z tego co widzę. No właśnie, tutaj nie chcę za bardzo puszczać muzyki, żeby prawa autorskie się nie zgłosiły. W każdym razie, no jest ogólnie rzecz biorąc, wiesz co, jest bardzo dobrze. Nie ma tragedii, to nie, mimo to tak, jak już wspominałem, baner bym troszeczkę nad nim popracował, zwłaszcza, że widzisz, w przypadku na przykład mojego monitora, ja mam taki przypadek, <laughs> że w ogóle nie mieści się to wszystko do końca w wyznaczonym obszarze i bym to troszkę nad tym popracował. I głównym tutaj zarzutem to raczej są te czarne paski. Widzisz, te czarne paski, żeby po prostu było dopasowane do 16:9 i wtedy myślę, że to jako tako może polepszyć twoje materiały. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć więcej jakichś takich szczególnych uwag nie zauważyłem. Oczywiście wiadomo, że ważne jest w pewnym zasadzie jest bardzo ważne odszumianie na przykład, tworząc różne materiały. Chociaż wiadomo, tutaj nakręcacie serial, tu kilka osób naraz mówi, no to wiadomo, że to może być trudne. I myślę, że jako tako wychodzi, jeszcze trochę wprawy potrzebujecie, nie wiem, czy dodać jakąś na przykład element muzyczny dodać tam gdzieś w tle, żeby tak lekko czasami, nie zawsze, czasami grał coś tam, żeby to miało taki jakiś swój klimat. No i mówię, to jest tak naprawdę trening, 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 tak samo jak się w mówieniu trenuje. To wszystko nie przychodzi od razu, ogólnie uważam, że jest bardzo dobry. Stwierdziłem, że nie będę ogólnie oceniać tak kanałów, że będę wydawać oceny, tylko po prostu będę mówić, radził i tak stwierdzał ogólnie, jak wypada kanał. I uważam, że kanał wypada dosyć, dosyć spoko, zwłaszcza, że to jest dopiero początek, więc też nie było tak bardzo dużo materiałów do oceniania. No ale jest kilka rzeczy, nad którymi warto popracować, tu właśnie zwróciłem na nie uwagę. No i właściwie wydaje mi się, że to będzie wszystko pod tym względem. Tak więc, no co mogę powiedzieć, dziękuję za oglądanie. Oczywiście następne oceny pojawią się za jakiś czas. No, oczywiście zapraszam Was do oglądania innych moich materiałów, innych materiałów z Oceniamy Kanał. No a póki co życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia. Komentował Majster. Mam nadzieję, że pomogłem faktycznie. I mam nadzieję, że nikt się na mnie też nie obraził, bo naprawdę tego nie chcę. Ja po prostu ja tu z miłą chęcią chcę pomóc każdemu, żeby jego materiały były lepsze. Tak więc cześć wszystkim.